Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Poratujcie, chory jestem na bity.
I tym akcentem witam was, moi drodzy, w kolejnym następnym odcinku z Geraldem w, w roli głównej. Lecimy do drogowskazu i widzimy się u Jaskra.
Pięknie.
Szczęście
Dobra, jestem już tutaj, gdzie miałem być. Teraz lecimy do...
Zapraszamy do Kameleona! Dziś wielkie otwarcie!
Dość mam tego wszystkiego.
Gwoździem programu będzie występ wielkich sław.
A, to już się Kameleon nazywa.
Chili.
Ciekawe. Zobaczcie, jak tutaj się pozmieniało. O kurczęson. Czekajcie, jeszcze zobaczę z drugiej. Mańki. Też są zmiany? Nie, z drugiej nie ma zmian.
Zatem zaczynamy G-dur.
Kurde. Ej.
No dobrze.
Dobra.
Zaczynamy w E-moll.
Gadamy z Jaskrem. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło, jak tu ładnie jest. Ej. Oczywiście nie mogę sobie darować i to przegrzebię troszeczkę, bo chyba po odnowieniu...
No, no, świetna robota.
Jeszcze długa droga przed nimi. Równo mi tu! Hanna, wyżej te kolana! No, teraz dobrze.
Pani choreografka. A ja chciałem tylko pogrzebać. No weź, daj mi pogrzebać. Czekaj, prze, poczekaj, przesuń się. Przed chwilą się świeciło. Pójdę na górę też zobaczę. A czemu nie? Bo może... O, jednak. Ej, on naprawdę tutaj kupę kasy wsadził. Naprawdę kupę kasy i naprawdę ła- ładnie to wygląda. Raz starszych opisanie.
Jeżeli to kogoś interesuje, zachęcam. O, tu
Słyszałem, że mała Hanna tam wywija, a maczy.
raz starsze już, już przed chwilą były, to na razie nie będziemy z tego korzystać. Bajkowa kraina tu są. Proszę bardzo. Znowu powtórzyło się. Będzie co sprzedawać, jak się powtarzają. Bo jeżeli się powtarzają, no to nie będzie to przetrzymywane. Tak to staram się trzymać oczywiście te książki, ale tak też w ramach pamiątki.
Ale tego chamstwa to...
Nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj to wyglądało. Za pierwszym razem
Się, kochanie, na pewno nie.
były jakieś świeczki, potem za drugim razem nie było chyba nic, a teraz jest nic, ale ładnie jest to wykończone, więc pomalowane wszystko, kurczę.
Zatem zaczynamy w G-dur i...
Ej.
Mówiłam ci, to jest smutny, melancholijny utwór na tonację molową.
Ale ja chciałem...
Wszystko zepsuć. Zaczynamy w E-moll.
No proszę, widzę, że ekipa nie próżnowała. Wyszło naprawdę nieźle.
Też mi się podoba, szczególnie dekoracje ścian. A co z Latrekiem? Masz plakaty?
Latrek powiedział, że je przyniesie. Powinien niedługo być.
Świetnie, to będzie najlepsza promocja dla Kameleona.
Nie mówiłeś, że chcesz zmienić nazwę.
Szałwia i rozmaryn nie była zła, ale kojarzyła mi się z restauracją serwującą kuchnię temerską i z kelnerkami w strojach ludowych. Kameleon bardziej pasuje do kabaretu, no i wyraźnie sugeruje, że zmienił się charakter tego miejsca. Poza tym jakoś lepiej brzmi.
Co z choreografią? Przygotowaliście coś specjalnego z okazji otwarcia?
Nie my, raczej Poli. Jest po prostu nieoceniona. Wpadła tu i od razu ustawiła dziewczyny do pionu. Premierowy występ rzuci widownię na kolana. Będą zachwyceni, jestem pewien.
Kulminacyjny moment. Zapytamy o...
Chyba wszystko już gotowe. Kiedy otwarcie?
Wkrótce. Za godzinę zaczynamy próbę generalną. Skoczę tylko do domu po suknię.
Dzięki za wszystko.
Drobiazg.
Wygląda na to, że moje marzenie o kabarecie się spełni. To jak, uczcimy to kolejką? Ja stawiam.
Napijmy się za nowy lokal Jaskra.
Czemu nie?
No, to rozumiem. Majster mówił, że rozmawiałeś z Priscillą.
Rozmawiałem.
A mówiła może coś o mnie?
Kurde, chciałbym, żeby im się tutaj, wiecie, powiodło. Więc y, powiem to w sumie po prawdzie, to co mówiła sama Priscilla, że, że go chwaliła.
Powiedziała coś, po czym dochodzę do wniosku, że nie jest do końca normalna.
Co?
Że jesteś odpowiedzialny i twardo stąpasz po ziemi.
Zgrywasz się.
Nie tym razem. Ciekawi mnie jedna rzecz. Jak ci się udało wyciągnąć pieniądze od scholastyki?
No łatwo nie było. Tak ją rozochociło to nasze przedstawienie, że przez cztery godziny musiałem jej czytać płaszcz i szpadę.
Czyli wy nie?
Zwariowałeś? Za kogo ty mnie masz? Spóźnił się, oczywiście. A wie, jaki to dla mnie ważny wieczór.
Oczywiście, że wie. Więc pewnie robi się nabóstwo, a to trwa.
Naprawdę. Kobieca próżność nie zna granic.
Mistrzu Jaskrze, Priscilla, ona
No co? No mówże, człowieku!
jest ciężko ranna. Ktoś ją napadł, ranił, zabrali ją do szpitala Wilmeriusza.
Napadł, ranił? Już, już idę. Geralt, pójdziesz ze mną, proszę!
Jasne, chodźmy.
Bogowie, Priscilla! Wyjdzie z tego?
Zapewne tak. Jej stan jest ciężki, ale stabilny. Przepraszam, jesteś krewnym pacjentki?
Krewnym? Nie. Przyjacielem. Bardzo bliskim przyjacielem.
Jaskier, tak? Wymawiała to imię w przebłyskach świadomości. Joachim von Gratz, kierownik oddziału chirurgii. Do niedawna wykładowca Akademii Oksenfurckiej.
Wystarczy tych uprzejmości. Co jej jest poza okiem?
Wstrząs mózgu, obrzęk czaszki, nacięcie krtani, no i poparzenia wewnętrzne, zwłaszcza w obrębie gardła i przełyku. Napojono ją jakimś żrącym płynem.
Kto jej to zrobił?
Tego nie wiem. Ale jednego jestem pewien. Nie zrobił tego po raz pierwszy.
Skąd ta pewność?
Widziałem podobne obrażenia już wcześniej, a są dość charakterystyczne, prawda? Ponoć nawet w tym tygodniu w kostnicy wylądowało ciało z takimi ranami i wyrwanym sercem.
Wyrwanym? Czyli Priscilla też mogła? A ktoś prowadzi śledztwo w tej sprawie?
To Novigrad. Tu na stosach kończą tylko niewinni.
Geralt, wiem, że mam u ciebie sto niespłaconych długów, że średnio raz do roku ratujesz mi skórę, ale muszę cię o to poprosić. Znajdź skurwysyna, który jej to zrobił. Znajdź i zabij.
Nie musisz mnie namawiać. Chodź, pomyślmy o tym, co dalej, bo...
Sugerowałbym oględziny ciała poprzedniej ofiary, o której wspomniałem. Sekcji jeszcze nie przeprowadzono, a jej wyniki mogą naprowadzić cię na trop. Nie dziwcie się tak, panowie. Jako lekarz wiem, jak ważna jest profilaktyka. Zamiast czekać na kolejne ofiary tego wariata, wolałbym go usunąć. Jak narośl.
Tyle, że ta narośl, jak to pięknie ująłeś, nie będzie spokojnie czekała, aż ją usuniesz. Doceniam dobre chęci, ale chyba wiesz, w co się pakujesz.
Wiem doskonale i zapewniam, że sobie poradzę.
Takich gwarancji łatwo się udziela. Zwłaszcza jeśli całe życie trzymało się w ręku skalpel, nie miecz.
Spójrz na tę bliznę. No dalej. Wiesz, co zostawia takie ślady?
Kiścień albo Morgenstern.
Myślisz, że dostałem nim przy stole operacyjnym? Nie? No właśnie. Powtórzę, wiem, co robię i chcę pomóc.
No, dobry ten lekarz, kurde, taki widać, że doświadczony. Spróbujmy pójść w, to, w, te, w tę stronę. Może pomoże, może nie.
Myślisz, że wpuszczą mnie do kostnicy?
Przez główne wejście? Na pewno nie. Ale można tam przejść kanałami.
A często się tam zapuszczasz, doktorze?
Tak często, jak wymagają tego działania profilaktyczne.
Widzę, że praktykujesz ciekawe metody leczenia. Dość agresywne, rzekłbym.
Pomówimy o tym po drodze. Jesteś gotowy?
Tak, gotowy i zaintrygowany. Dorwę go, Jaskier. Choćby to był sam hierarcha Hemmelfart.
Dzięki.
Idź przodem.
To na czym polega ta profilaktyka, którą praktykujesz w kanałach?
Pomyśl, czy zamiast zszywać kolejne ofiary utopców, nie lepiej zdusić problem w zarodku? Próbowałem ściągnąć do kanałów straż, ale bez skutku. Więc wziąłem sprawę w swoje ręce.
I to za darmo, tak? Cholernie.
Słyszysz?
Od dłuższego czasu. Wyciągnij broń.
No kurde, coś tu jest. No chodź, kici kici. No. Dobra. To mamy go załatwionego. Poczekaj chwilę. Ja jeszcze muszę podleczyć troszeczkę chociaż. A przy okazji przegrzebiemy tutaj te tematy, nie? No wiadomo. Wszystko, co się świeci, może być złoto i tak dalej, i tak dalej. Ładnie mnie tutaj.
Halo! Pomocy! Pomocy!
Baba wodna, naprawdę? No, łatwo nie jest. Coś tam leci. Jakiś utopiec. Nie wiem, czy się tam pchać, czy tutaj. Czekaj, bo tutaj jeszcze dwie postaci powinny być. Tylko z jakiegoś powodu nie wylazły. No nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze. Dobra, babę mamy załatwioną.
Pokaż, co umiesz.
Czekajcie, wezmę sobie olejek. Dobra.
Szlag by to. Co ich nie powybijam, przychodzą następne.
Wierz mi, wiem, co czujesz.
<laughs> No tak. Wiadomo.
Gdzie teraz? Do góry?
Tak, już niedaleko.
Czekaj.
Priscilla. Jakie są rokowania? Tylko mów wprost, bez eufemizmów.
Rany się zagoją, ale nie wiem, co będzie z głosem. Rozumiesz pewnie, że dla trubadurki to straszny cios, taki, po którym można stracić chęć do życia.
Możesz na to jakoś zaradzić?
Na to może zaradzić tylko twój przyjaciel, Jaskier.
O, tam coś jest, czekaj. Muszę jeszcze raz tam wejść, bo oczywiście musiałem zeskoczyć. Nie wiem, nie zauważyłem. Powiem wam, no widzę takie nagrody, to jak zaślepiony, sami widzicie. Lecę po nagrodę i nie widzę nic innego. Ej, no ale tutaj była nagroda i co jest? A, tutaj jest nagroda i tutaj. No krasnoludzki spirytus. Wiecie, mo- zawsze można lepiej, ale tutaj też bym nie gardził. Zamedytuję i lecimy dalej. Dobra, lecimy. Zobaczmy teraz tu.
Po drabinie.
Tak, mówisz.
Jesteśmy na miejscu. Chodź, im szybciej się uwiniemy, tym lepiej.
Bo? Śpieszysz się gdzieś?
Ktoś może nam przeszkodzić, na przykład koroner albo wielebny Nataniel Pastownik. Dobra, szukamy trupa krasnoludzkiego cieśli.
Tutaj byśmy to przegrzebali. Poczekaj chwilę. Strasznie mnie, kurde, pospieszasz, a tutaj zobacz.
Aha, tam nie wejdę, bo nie. No dobra, włazimy. Tam. Idziesz? Chodź, już, już postanowiłem iść za tobą. Zaklinacz koni. Zrób to sam, już było. Perły północy, no proszę. Zaraz zbadamy ciała. Tylko najpierw bym chciał, o ile będę miał okazję, o, tutaj właśnie przegrzebać pamiętnik.
Jeśli to kogoś interesuje. O, proszę bardzo.
No potem mogę nie mieć okazji, wiecie, musicie mi też czasami wybaczyć, ale jak mam coś przeoczyć, a wiecie, że chciałbym wycisnąć stąd różne ciekawostki, fajne rzeczy, a i sam jestem, powiem wam, uczciwie ciekawy. Co z tą Temerią, to już też było.
Tutaj byliśmy, tutaj byliśmy. Tutaj jeszcze coś jest, zobacz. Tutaj chyba nie byliśmy. Raz starszych opisanie już było. Też jestem tego praktycznie pewny.
Dobra, słuchajcie, szukamy tego ciała, które mieliśmy znaleźć.
Człowiek. To nie to ciało.
No to nie jest to ciało.
Wygląda, jakby dorwały go trupojady.
Aha. Czyli to nie tutaj, tylko może to.
Zgrubienie na palcach, trociny w brodzie, ubranie lepkie od żywicy. To musi być on.
Świetnie. Mam nadzieję, że nie robi ci się słabo na widok krwi.
Nie robi, zaczynaj sekcję.
Od czego?
Lecimy od góry, nie?
Przyjrzyjmy się jego głowie. Włosy śmierdzą spalenizną, jakby był w pożarze.
Coś jeszcze przykuwa twoją uwagę? Poza tym, że wydłubano mu oczy?
Obejrzyjmy usta. Poparzenia, bąble.
Jak u Priscilli.
Dobrze widzę, że w oczodołach są ślady poparzeń?
Tak, jest jakiś szary pył. Popiół, bardzo drobny.
Morderca wydłubał mu oczy i wsadził do środka rozżarzone węgle.
Na to wygląda. I patrząc na rany, wychodzi na to, że cieśla jeszcze żył, kiedy to się stało.
Widzisz, na krtani jest nacięcie.
Faktycznie, tak cienkie, że trudno je dostrzec.
Zrobiono je małym, bardzo ostrym narzędziem. Skalpelem?
Tylko po co? Rana jest za mała, żeby spowodować wykrwawienie. Ale są też ślady obrzęku. Morderca, on chyba wykonał tracheotomię, żeby ofiara nie umarła za wcześnie.
Obejrzyjmy tułów.
Co my tu mamy? Głęboka rana z lewej strony klatki piersiowej i blizna biegnąca przez brzuch.
Obejrzyjmy tę ranę. Rzeczywiście serce zostało wyrwane, a rana wypalona.
Czekaj, czekaj, tu jest coś jeszcze.
Jajo jakiegoś płaza. Salamandry? Nadpalone, ale w całości.
Miałem na studiach zajęcia z herpetologii i nie przypominam sobie, żeby płazy składały jaja w trupach. Więc albo profesor Cochran się głęboko mylił, albo to sprawka naszego mordercy.
Rzućmy okiem na tę bliznę. Rana jest długa i cienka, od cięcia, ale krawędzie poszarpane.
To bez znaczenia. Zobacz, brak opuchlizny, sińców, stara sprawa, pewnie wypadek przy pracy.
Otwórz jamę brzuszną.
Uprzedzam, będzie mocno śmierdzieć zgnilizną.
Walczyłem kiedyś po pas w gównie z zełglem, więc wątpię by... Chwila, chwila. Co to za zapach?
Formalina. Nowinka medyczna. W małych stężeniach znakomicie konserwuje tkanki zwierzęce. W dużych niszczy je. Jak kwas.
To tłumaczy, czemu nie czuć rozkładu. I skąd się biorą poparzenia gardła i przełyku. Obejrzyjmy dłonie. Te pręgi to ślady po sznurze, prawda? Związano go.
Tego bym się spodziewał. Nikt by nie wysiedział takich tortur bez więzów.
Mówisz z doświadczenia?
Z doświadczenia ofiary. Rok życia spędziłem w lochach Tretogoru. Ale to długa historia.
Więc może innym razem. Widzisz ten odcisk? Nosił pierścień, ale ktoś mu go zdjął. Widzisz coś ciekawego na nogach?
Kostka prawej stopy jest spuchnięta, a paznokcie połamane. Musiał bardzo mocno coś kopnąć. Tuż przed tym, jak kopnął w kalendarz.
Nie wiem, czy to dobry moment na żarty.
Wybacz, my lekarze mamy trochę inną wrażliwość.
Mhm, i słabe poczucie humoru. Chcę obejrzeć jego genitalia.
Wątpię, żeby miały coś wspólnego ze sprawą.
Przekonajmy się. Ściągaj mu spodnie i... Cholera.
Raczej kiła. Wczesna faza, nie ma przerzutów.
To może mieć jakiś związek?
Tylko jako motywacja dla zabójcy.
Starczy. Wiem już dość.
W takim razie mnie oświeć, bo ja wciąż nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jaki był motyw?
Wybacz, ale na razie wolę nie dzielić się wnioskami.
Rozumiem dobro śledztwa. Ale powiesz chociaż, co zamierzasz dalej?
Warto byłoby jeszcze zbadać ten trop. Wiesz, jak on miał na imię?
Fabian Meyer. A ja jestem Hubert Reik, koroner. Przyszedłem wykonać autopsję, ale widzę, że mnie wyręczyłeś, Joachimie. Jak zawsze pchasz się gdzie nie trzeba i wciągasz w kłopoty innych. Kto to jest?
Student z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mam do ciebie parę pytań.
Dobrze, mów tylko prędko, bo wielebny Nataniel przyszedł właśnie z wizytacją. Zaraz tu będzie.
Starzy znajomi?
Hubert uczył mnie podstaw medycyny dawno temu.
I nie dość dobrze, bo pewnych prawideł do tej pory sobie nie przyswoiłeś. Na przykład, że rolą lekarza jest leczyć, a nie zbawiać świat.
Nic się nie zmieniłeś.
To komplement?
Raczej stwierdzenie faktu. Trzydzieści lat i nic się nie zmieniłeś.
Kurde, trochę dziwne, nie? Że wiecie, ten wygląda trochę starawo, ten no, jest dorosły i na pewno dojrzały mężczyzna, ale ja miałbym W nim chyba chciałbym zobaczyć obraz jakiegoś starca, skoro trzydzieści lat temu uczył tego. Kurde, no jakoś mi tutaj nie gra coś, bo one, oni wyglądają na równolatków. Nawet y, temu z prawej strony, no postawiłbym, że ma trochę mniej lat. Kurde, bardzo dziwna sprawa.
Gdzie znaleziono ciało tego cieśli? To ważne.
Prowadzicie śledztwo? Ekscytujące. Zginął we własnym warsztacie na południe od rynku. To tuż obok bramy do Zamurza, gdzie napadnięto tę biedną trubadurkę. Całe miasto o tym huczy. Wracając do cieśli. Ciało przyniósł nasz zbieracz zwłok, Eustachy. Możecie z nim porozmawiać. Widziałem go tu zaraz za rogiem koło... O, witam waszą wielebność.
Co to za ludzie? Powiedziałem chyba wyraźnie, nikogo nie wpuszczać pod żadnym pozorem.
Yy, wiem, ale przyjaciele zmarłego chcą odebrać ciało.
Nie ma mowy, wyprowadzić ich natychmiast!
Jak wasza wielebność sobie życzy. Panowie, proszę za mną. Wyjdziecie inną drogą.
Czemu nas kryłeś?
Kryłem siebie. Gdyby wielebny Nataniel dowiedział się, że ktoś wlazł do kostnicy i pociął trupy bez jego pozwolenia, miałbym kłopoty. Ale o tym nie pomyślałeś, Joachimie, prawda? Jak zwykle. No, ale może nie pochwalam waszej samowoli, ale też mi zależy, żeby ten morderca skończył na stryczku. Więc jeśli pojawią się jakieś nowe informacje w tej sprawie, odezwę się.
Mhm, dzięki.
Ten Nataniel, co to za jeden?
Szuja. Jak każdy, kto nosi szaty wiecznego ognia.
Większość jest szujami, zanim je założy.
To by się zgadzało. Przed wstąpieniem do kościoła Nataniel był katem. Szczególnie lubował się w torturach kobiet. Potem hierarcha Hemmelfart mianował go nadzorcą kostnicy. Pośredniczy w kontaktach ze strażą, nadzoruje kremację, odprawia nabożeństwa pogrzebowe w świątyni na wyspie i tak dalej.
Mm, marzenie, nie praca. Mogłeś powiedzieć, że znasz koronera. Może byśmy sobie oszczędzili wycieczki przez kanały.
Znam i dlatego go unikam. Tyle w tym temacie.
Kurde, chciałbym pociągnąć ten temat.
To ja decyduję, kiedy skończymy ten temat. Co was łączy?
To stara historia, ale skoro nalegasz... Słyszałeś o protestach studenckich z tysiąc dwieście czterdziestego drugiego? Ja im przewodziłem. A Hubert doniósł na mnie władzom i wylądowałem w więzieniu. Ot tyle. To co teraz zrobisz?
Tropów jest wiele. Warsztat tego cieśli, zbieracz ciał, który go znalazł. Zaułek, gdzie napadnięto na Priscillę. Mam co robić.
Ja też, tyle że w szpitalu, muszę tam wracać. Ale trzymam za ciebie kciuki.
A ja mam na ciebie oko.
No i tak, moi drodzy, przeszliśmy do następnej misji z tej, z tej całej Pryszcili od Jaskra. Zobaczcie, to taka miała być historia poboczna, a już pomału buduje się nowy wątek. Kurde, bardzo wam dziękuję. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał swoimi komentarzami, łapkami, to naprawdę pomaga, a algorytmy YouTube'a powoli już nie wiedzą, co z wami robić, moi drodzy. No to y, co? Trzymajcie się.